Od 28 stycznia w Muzeum Regionalnym w Kozienicach oglądać można wystawę Sokotra Wyspa Smoczej Krwi. To największa spośród czterech wysp archipelagu leżącego na Oceanie Indyjskim między Afryką a Półwyspem Arabskim. Piękno tego miejsca oraz tamtejszą ludność zatrzymał w kadrze Jacek Herman Iżycki, który w 2007 roku odwiedził Wyspę Smoczej Krwi.
To była wielka przygoda. Wyspa ma unikalną przyrodę, przede wszystkim florę, bo fauna jest bardzo uboga, wyspa jest pustynna, ale ma bardzo dziwne drzewa, drzewa smocze. Są jeszcze dwa inne gatunki, już rzadkie. Jeden bardzo endemiczny, figa sokotryjska, która rośnie dosłownie w dwóch miejscach i myśmy spędzili cały dzień poszukując jej. I takie ogórkowce, które z kolei też są rzadkie, dlatego że akurat ogórkowce można je bydło.
Autor poprzez fotografię ukazał piękno dziewiczej wyspy pełnej unikatowej roślinności. Wyspy pozbawionej turystycznych kurortów, której największym bogactwem jest wciąż wyjątkowa na skalę światową przyroda oraz dawna kultura beduińska.
Ja właśnie w 2007 roku byłem właściwie tydzień, no i nie wiedziałem, że wyspa jest aż tak wspaniała od strony takiej turystyczno-wyprawowej, no bo wtedy jeszcze właśnie przemysł jako turystyczny to raczkował, no ale były już firmy, które można było wynająć samochód z kierowcą terenowym, był nawet w jednym miejscu taki kamping z namiotami miejscowymi.
Podczas swojej wyprawy Jacek Herman Iżycki miał okazję spotkać się z miejscową ludnością.
Oni są bardzo, bardzo przyjaźni, bardzo gościnni, chociaż kontakt z nimi był bardzo utrudniony. Oni mówią językiem, dialektem sokotryjskim, to jest dialekt języka staroarabskiego. Zasadniczo ci, co mówią po arabsku, to zupełnie się nie rozumieją z nimi. To jest, w tej chwili są dwa miasta, dwa rejony takie malutkie w Jemenie, gdzie właśnie tam jeszcze też mówią tym dialektem, dialektem Mahri.
Wyspa ma ciekawą historię pełną zagadek, legend i mitów.
Jedna z legend mówi, że mityczny Feniks żył właśnie na Sokotrze. Sławetny też mityczny ptak Ruch też miał swoje gniazdo na Sokotrze. Gilgamesz w podróży w poszukiwaniu nieśmiertelności podobno też zawinął na Sokotrę. Ciężko było do niej dotrzeć, bo Marco Polo, który wracał z Chin do Europy na statkach chińskich i portugalskich, pisał, że na Sokotrze żyją tak silni magowie, że potrafią wyspę schronić, schować w mgłach przed żeglarzami.
Poza tymi legendami jest też wiele informacji o wyspie z czasów starożytnych.
Słynna królowa faraon Hatszepsut wysyłała na Sokotrę swoje statki po to, żeby zdobywać żywicę i aloes. Podobnie po aloes zostały wysłane wojska greckie przez Aleksandra Macedońskiego, głównie żeby zdobyć żywicę z drzewa smoczej krwi. Aloes, aloes Sokotry był ceniony jako najlepszy na świecie, a sok z niego leczył rany. No, mówi się też, że pomagał Aleksandrowi Macedońskiemu zwalczać kaca po wielkich pijatykach, ale prawdą jest tak, że nie zdajemy sobie sprawy z tego, że jak wiele cennych roślin, ważnych roślin w starożytności pochodzi właśnie z Sokotry.
Sokotra jest też ojczyzną miry i kadzidła, które również na wystawie pokazano. Poza tym zobaczyć tu można pamiątki przywiezione z wyspy przez autora fotografii, takie jak m.in. ceramikę, tkaniny i plecionki, przedmioty codziennego użytku. Sokotra jest istnym rajem przyrodniczym.
Sokotra jest czwartym na świecie najbardziej endemicznym miejscem. Ponad 300 gatunków roślin i zwierząt występujących występuje tylko wyłącznie na Sokotrze, a czasami tylko w wybranych miejscach na Sokotrze.
Ze względu na wojnę w Jemenie do Wyspy Smoczej Krwi nikt teraz nie dociera. Tym bardziej wystawa jest atrakcyjna i godna uwagi. Kuratorem wernisażu z ramienia Muzeum Regionalnego jest Aleksandra Jarosz-Panek. Wystawę oglądać można do 3 kwietnia. Placówka ze względu na pandemię nie zorganizowała uroczystego otwarcia wystawy. Planuje jednak na wiosnę finisaż z udziałem Jacka Hermana Iżyckiego i Roberta Andrzeja Dula.